Czy warto na Zanzibarze wynająć swój samochód i samemu sobie się poruszać? I czy policja naprawdę jest taka upierdliwa? Dzisiaj będzie o tym odcinek. Oczywiście zapraszam do subskrypcji. To co, czołóweczka i lecimy z tematem. Bang! Hej kochany człowieku, kimkolwiek jesteś, witam Cię na kanale Wujka Porady. Dzisiaj będzie taka porada dotycząca przemieszczania się na Zanzibarze. I właśnie to sławetne pytanie, bo jestem na paru forach, takich grupach, gdzie ludzie jedni mówią, że warto, drudzy mówią, że nie warto, bo non stop się policja przypindala. No to dzisiaj podzielę się swoimi myślami i swoimi gdzieś tam swoim doświadczeniem. Na Zanzibarze jesteśmy prawie 2 miesiące i przez pierwsze 2 tygodnie poruszaliśmy się za pomocą taksówek. No i wydaliśmy na to trochę pieniędzy, jakby nie patrzeć. Czy jest bezpieczniej? W sumie to wszystko zależy od naszego podejścia, bo pytanie, czy pan taksówkarz jeździ bezpiecznie. Oni za szybko nie jeżdżą, bo tutaj przede wszystkim są drogi, to nie są jakieś super luksusowe drogi, więc jeżdżą jakieś 60-70 na godzinę, tak przynajmniej raz jak jechaliśmy z Olkiem do szpitala, to <laughs> pan zabawił się w rajdowcu i jechał trochę szybciej. Więc przez pierwsze 2 tygodnie wydaliśmy sporo pieniążków na taksówki. Oczywiście można jeździć dalam-dalą, czyli tym takim ich lokalnym autobusem. Ja to bardziej traktuję jako atrakcję. Normalnie mi po prostu jest za gorąco w tym. Nawet jak się tam jedzie, tam po prostu jest pełno i to dosyć długo jedzie, a ja lubię gdzieś tam niezależność. Można oczywiście wypożyczyć sobie też skuter. No to jak jest z tym wypożyczeniem samochodu? Samochód można wypożyczyć gdzieś tak od 300 do 400 dolarów w zależności od wielkości. My akurat Be Smart mamy wypożyczony samochód od lokalnych ludzi, nie z wypożyczalni. Nie wiem, czy to jest legalne, czy to jest nielegalne. Ja to mam po prostu gdzieś, bo ktoś może napisze w komentarzu, że tak nie można. Może rzeczywiście tak nie można. Ja już dzisiaj tak żyję, że nie mam tych lęków. To jest pierwsza sprawa. No to czyli samochód gdzieś możecie dostać jakieś tam 300 dolarów, jeśli to jest na miesiąc. Mówimy. Oczywiście czym krótszy okres, tym za dzień wychodzi po prostu więcej, ale już za 300-400 dolarów spokojnie dostaniecie. My akurat mamy duży samochód, mamy 7, 2, 3, siedmioosobowy, dlatego że nas jest więcej. No to wtedy nasz tam też wynajem tego samochodu bardziej się rozkłada. Jeśli jesteście w dwóch, to chyba lepiej jest wypożyczyć skuter, tak mi się przynajmniej wydaje, chociaż skuter chyba też kosztuje około 300 dolarów na miesiąc. Co z tą policją i z tymi mandatami? No właśnie, kontroli, jak jedziecie gdziekolwiek, możecie gdzieś na 5-6 kontroli, w zależności jak traficie, czy akurat was zatrzymają. I co z tymi kontrolami?
Czy są tak upierdliwi? Ja powiem wam szczerze, że traktuję to jako super przygoda. Dla mnie to jest coś niesamowitego. Mamy tyle przygód z tymi policjantami, którzy próbują z nami na nas wziąć mandat albo łapówkę. Jest to prześmieszne. Ja tak żyję i to jest moje doświadczenie. Mam jakieś wspomnienie wtedy. Jak to wygląda finansowo? Jeździmy już prawie, tak jak mówiłem, no bo 2 tygodnie mieliśmy, ponad miesiąc mamy samochód. Ile zapłaciliśmy mandatów? Mandatów zapłaciliśmy w wysokości 20-40 tysięcy ich pieniędzy, czyli to sobie liczę, to jest jakieś 80 złotych, troszeczkę zawyżam, wolę zawyżać niż zaniżać, czyli na miesiąc zapłaciliśmy 80 złotych. Dużo, niedużo, nie wiem. Prześmieszne, bo oczywiście jak ktoś chce, to oni oczywiście wyszukują i sobie wymyślają różnego rodzaju rzeczy. Niektórzy są tacy, że od razu <laughs> dzień przed Nowym Rokiem facet nas zatrzymał, policjant, i mówi, w ogóle nie sprawdza dokumentu, tylko mówi, że jest Nowy Rok, czy moglibyśmy mu dać jakiś prezent na Nowy Rok? Daliśmy mu 2000, w ogóle to jest tam 4 złote. Więc jest śmiesznie, no po prostu parę razy nas zabierano na komisariat, straszono nas sądem. Znaczy straszono, mówiono o sądzie, mówimy okej, no to pokaż nam tą książkę, w książkę włożyliśmy 10 tysięcy i spokój, i rozprawa się odbyła. Ja traktuję to jako przygodę, jako rzeczy, które będę mógł właśnie z takiego kraju opowiadać, a nie jako uciążliwość. Jeśli nie macie takiego podejścia do życia i stresujecie się, jeśli macie kontrolę drogową i stresujecie się, jeśli policjant będzie do was podchodził i będzie od was chciał mandat, to nie polecam wynajęcia samochodu, to wtedy jednak korzystajcie z tych taksówek, będziecie mieli po prostu bezpiecznie. Aha, taka bardzo ważna uwaga, pamiętajcie o tym, żeby nie robić im zdjęć, nawet jeśli jest kontrola, to musicie odłożyć telefon, nawet jeśli ktoś będzie grzebał na Facebooku, to oni tak od razu będą, dlaczego foto i tam, bo to się może dla was niebezpiecznie skończyć. Moja koleżanka, która chyba o tym nie wiedziała, nagrywała, zrobiła sobie parę zdjęć, jak szło wojsko. Oni zobaczyli, że ona robi zdjęcie, przybiegli, kazali jej wszystko skasować, po czym ona dostała normalnie w twarz. Dostała nie w twarz i nie za bardzo jest co z tym zrobić. Także to ostrzegam was bardzo, bardzo, bardzo mocno ostrzegam, żebyście uważali na to, żeby im nie robić zdjęć. Jeśli macie kontrolę drogową, to odkładajcie telefony, żeby one sobie po prostu leżały, żeby oni tego nie widzieli. Ja, kończąc już ten mój przydługi filmik dotyczący, ja oczywiście polecam wynajęcie samochodów, a co do dróg, jest śmiesznie. W nocy trzeba uważajcie, jak jeździcie w nocy, ze względu na to, że oni są kompletnie nieoświetleni, więc jedźcie środkiem drogi, uważajcie też na duże samochody, po prostu spychają. I tyle. Jeśli lubisz przygody, to wypożycz samochód, będzie taniej i będziesz miał kupę przygód. Cześć, trzymajcie się, dobrego życia.